Cześć! Serwetka Walentynka, wzór powiększony. To jest serwetka Walentynka, wzór podstawowy. A to jest serwetka Walentynka, wzór powiększony. W tym poradniku powiększymy serwetkę. Wersja podstawowa to dwanaście okrążeń. Jak wykonać te dwanaście okrążeń pokazałam w innym poradniku. Link w opisie filmu. W tym poradniku dodamy do serwetki cztery okrążenia. Zapraszam. Wzór jest mój, wykonasz, podaj autora wzoru. Udostępnij poradnik, aby więcej osób mogło szydełkować razem z nami. Moja serwetka jest zblokowana i wyprasowana. Jeśli serwetkę wykrochmalisz, będzie troszeczkę większa. Kordonek maksimum pięćset sześćdziesiąt pięć metrów na sto gram, szydełko półtora milimetra. Mamy dwanaście okrążeń. Jak wykonać te dwanaście okrążeń? Link w opisie filmu. Zaczynamy okrążeniem trzynastym. Mamy trzydzieści łuków w okrążeniu. Każdy łuk składa się z dziewięciu oczek łańcuszka. Uwaga! Jeśli nie odcięłeś, nie odcięłaś nitki, przejdź na to drugie oczko łańcuszka oczkami ścisłymi. Jeśli odcięłeś, odcięłaś nitkę, nic straconego. Połączymy się z robótką. Pętelka na szydełku. Wkłuwamy szydełko w to drugie oczko łańcuszka. Przeciągamy, oczko ścisłe, nitka zamocowana. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. Na następnym oczku łańcuszka słupek. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. W sumie cztery. Dwa oczka łańcuszka na łuk. Jeszcze jeden słupek tutaj na tym samym oczku łańcuszka. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek.
Na następnym oczku łańcuszka słupek. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. W sumie cztery do łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. A pomiędzy motywami dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie oczko łańcuszka, wykonujemy słupek. I pracujemy dalej, tak jak pokazałam. Pamiętamy, oczko łańcuszka omijamy, oczko łańcuszka zostawiamy. Pracujemy tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Mamy trzydzieści motywów głównych, podstawowych w okrążeniu, a pomiędzy motywami po dwa oczka łańcuszka. Było to okrążenie trzynaste. Przed nami okrążenie czternaste. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym, oczko ścisłe chwytając za łuk, oczko łańcuszka. Półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj zakończymy okrążenie. Tutaj również powstanie pikotek, ale na końcu okrążenia. Dziewięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny motyw główny, podstawowy z poprzedniego okrążenia. Chwytamy za łuk, wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na pikotek.
Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy, oczko ścisłe, pikotek gotowy. Jeszcze jeden półsłupek w tym samym miejscu. Dziewięć oczek łańcuszka na łuk. Przechodzimy na kolejny motyw główny, podstawowy z poprzedniego okrążenia. Chwytamy za łuk, wykonujemy półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy, oczko ścisłe, pikotek gotowy. Jeszcze jeden półsłupek w tym samym miejscu. I dalej pracujemy tak, jak pokazałam. Pracujemy z pikotkami. Spotkamy się na końcu okrążenia. Dziewięć oczek łańcuszka. Chwytamy za łuk, półsłupek. Trzy oczka łańcuszka na pikotek. Przeciągamy nitkę przez te dwie pętelki. Przeciągamy, oczko ścisłe, pikotek gotowy. Dopiero teraz zamykamy okrążenie. Tutaj, gdzie było to oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe. Okrążenie zamknięte. Mamy trzydzieści łuków w okrążeniu. Było to okrążenie czternaste. Przed nami okrążenie piętnaste. Przechodzimy na to drugie oczko łańcuszka. Oczko ścisłe na pierwszym oczku łańcuszka. Oczko ścisłe na drugim oczku łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka na słupek. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. Na następnym oczku łańcuszka słupek. Na kolejnym oczku łańcuszka słupek. W sumie cztery. Dwa oczka łańcuszka na łuk.
Słupek na tym samym oczku łańcuszka. Słupek na kolejnym oczku łańcuszka. Słupek na następnym oczku łańcuszka. Słupek na kolejnym oczku łańcuszka. W sumie cztery do łuku. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. A pomiędzy motywami dwa oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia, wkłuwamy szydełko w to drugie oczko łańcuszka, wykonujemy słupek. I dalej, tak jak pokazałam. Pracujemy tak całe okrążenie. Dwa oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to okrążenie piętnaste. Przed nami okrążenie szesnaste. Oczko łańcuszka. Półsłupek w tym samym miejscu. Tutaj zakończymy okrążenie. Oczko łańcuszka. Półsłupek na kolejnym słupku. Oczko łańcuszka. Półsłupek na następnym słupku. Oczko łańcuszka. Półsłupek na kolejnym słupku. Oczko łańcuszka. Półsłupek chwytając za łuk. Oczko łańcuszka. Jeszcze jeden półsłupek chwytając za łuk. Oczko łańcuszka. Półsłupek na tym pierwszym słupku. Oczko łańcuszka. Półsłupek na kolejnym słupku. Oczko łańcuszka. Półsłupek na następnym słupku. Oczko łańcuszka.
Półsłupek na kolejnym słupku. Oczko łańcuszka. Przechodzimy na ten pierwszy słupek z kolejnego motywu. Półsłupek, oczko łańcuszka, półsłupek na kolejnym słupku i dalej. Pracujemy tak, jak pokazałam, całe okrążenie. Oczko łańcuszka. Okrążenie zamykamy tutaj, gdzie było to jedno oczko łańcuszka na początku okrążenia. Przeciągamy oczko ścisłe, oczko łańcuszka. Odcinamy, nitkę chowamy. Było to okrążenie szesnaste. Serwetkę trzeba wyprostować, wydobyć z niej całe piękno, które skrywa. Ja napinam, blokuję, prasuję. Jeśli ty krochmalisz, wykrochmal. Mnie się podoba. Jeśli tobie również, łapka w górę. Dziękuję pięknie za uwagę, dziękuję za wspólne szydełkowanie, za wspólnie spędzony czas. Do kolejnego wspólnego szydełkowania. Cześć!